Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami z pociągu. Mam na imię Mateusz Kramarczyk. Na co dzień mieszkam i pracuję w Niemczech. Nagrywam y, pierwszą, pierwszy wstęp do, do pierwszego mojego vloga. Mianowicie y, udało mi się spełnić y, jedno z moich takich marzeń. To jest lot do Azji, mianowicie do Tajlandii. No i tam spędzę najbliższe czternaście dni. Jest godzina czwarta trzydzieści, więc za osiem minut wyruszam pociągiem do Monachium, skąd będę miał lot do Bahrajn. Tam przesiadka trzy i pół godziny. No i później lot do Bangkoku. Będę Was informować na bieżąco, co się dzieje w mojej podróży. Jest to spełnienie moich marzeń, jest to podróż życia. Także zapraszam do subskrybowania tego kanału i śledzenia mojej przygody w Tajlandii.